Cześć, moi drodzy. Matejko wrócił z urlopu i jakoś nie umie się wydobyć z czeluści nocy, bo jak każdy kot uwielbia buszować w nocy. A ja pokażę Wam dziś, jak malować światłem, to znaczy białą farbą albo białym tuszem na czarnym tle. Pokażę Wam już we wstępie. Popatrzcie, kot, który pięknie leży, odpoczywa i wyrzeźbiony kształtem takim na płaskiej płaszczyźnie białą farbą. Zapraszam. Matejkot próbuje się wydobyć z czerni. Mamy go. Nasz wspaniały model będzie nam pomagał. Oczywiście w takim znaczeniu, że będę korzystała ze zdjęcia. Tak. No, dzięki panie ekspercie. A teraz przygotowujemy pracownię. Ok, będziemy do tego używać białego tuszu. Mamy troszeczkę wody, pędzelki, cienki i nieco grubszy, z tych takich chińskich, które malują i na szeroko, i na bardzo wąsko samym koniuszkiem. Ale najpierw szkic. Ołówkiem szkic nie jest do końca widoczny, ale ma taki swój specyficzny błysk, troszeczkę to tu widać, proszę bardzo. Była taka chwila podczas wypoczynku urlopowego, że Matejkot wylegiwał się na parapecie przy oknie w piękny, słoneczny dzień. No i wydaje mi się, według mnie pięknie był rozświetlony, tak po prostu, tylko gdzieniegdzie. Oczywiście mówiąc malowanie światłem, jest to takie określenie bardzo umowne. Chodzi po prostu o malowanie przede wszystkim światła bielą. Może to być właśnie tusz albo farba akrylowa dobrze kryjąca. O ile malując na białych płaszczyznach, czy też rysując, to tworzymy światłocień ciemnymi barwami, natomiast w przypadku właśnie ciemnego tła jest zupełnie na odwrót. No i teraz przypatrujemy się miejscom bladym, nie zupełnie takim czarnym. I po prostu maluję samą wodą.
Po czym tuszem. To by było na tyle, moi drodzy. Krótko, zwięźle, chociaż trzeba to wyćwiczyć i mieć dużo dla siebie cierpliwości, żeby to się tak udało. Zachęcam i serdecznie pozdrawiam. Cześć!